I teraz taka krótka obserwacja muzyczna ad hoc. Z pociągu Poznań Piła. No to jakieś 6-7 lat temu pewnie napisano. I tak zostało. O pociągach po relacji Poznań Piła i Piła Poznań można by mówić godzinami. I wiele. Ale to króciutko. Mężczyzna w dżinsach i kurtce Orlando Magic patrzy za szybę, choć zna ten widok na pamięć. Codziennie patrzy i myśli, czy wracać mu się opłaca. Ciężki kurs Poznań Piła i ciężka praca. I znów mężczyzna w dżinsach i kurtce Orlando Magic patrzy za szybę, choć zna ten widok na pamięć. Codziennie patrzy i myśli, czy wracać mu się opłaca. Ciężki kurs Poznań Piła i ciężka praca. Wieczorem przegląda gazetki z dyskontów, o tej porze widzi jeszcze gorzej. Wieczorem przegląda gazetki z dyskontów, o tej porze widzi jeszcze gorzej. Tak.